Dobra, mamy drzwi Dierre nieszczęsne z jednym zamkiem. Nasz montaż, oczywiście dodatkowy zamek dolny, czyli mamy założony zamek Cipierre siedemdziesiąt dwa dwa osiem, tu akurat w wersji cichej, co oznacza, wersja cicha to jest taka, że wkładam sobie klucz, o, i elegancko, cichutko chodzi. Natomiast dolny zamek już nie jest cichy, tylko robi klik, klik, tak? To jest zamek zależny, pamiętajcie. Już kiedyś o tym mówiłem, przypomnę o tym. Jak otworzy, jak zamkniemy zamek główny, to też, żeby pan od razu wiedział, nie? <clears throat> Język klamki już się nie chowa, nie trzeba sprawdzać. Teraz jeżeli zamknę dolny, to górnego się nie otworzy. Czyli otwieramy zawsze od dolnego zamka. I tutaj, jak widzicie, jest akurat zamek ujednolicony cztery K S <clears throat> na tak zwany ujednolicony klucz. I tej klasy zamki, tak jak cztery K S, bo żadnych innych takich tańszych, no tam po dwieście złotych to bym nigdy nie polecił klientowi robić ujednoliconego klucza. Natomiast tutaj e, nie ma z tym problemu. No i możecie się przyjrzeć, ci co już oglądali wcześniej nasze filmy, to wiecie, że teraz będziemy montować Tediego. O, gałkę elektroniczną tedee. Yy, należy pamiętać o tym, jak ona tutaj ma wejść, że śrubka ma wejść na to wycięcie. Tak, a później, o, ma wskoczyć tamten wewnętrzny pierścionek, tak jak słychać. Zaskoczył. No i teraz przykręcimy. Masz, weź trzymaj tu. I teraz przykręcimy, tylko trzeba natrafić na otworek, na przestrzeń. O, dobra. No i przykręcamy, oczywiście z umiarem się przykręca tą, tą śrubkę, żeby nie przesadzić. Dobra. I on sobie bardzo ładnie teraz chodzi. Zaraz zobaczymy, hmm, czy cofnie język klamki, a nagrywam między innymi dlatego, bo mam wrażenie, że cofnie, bo tu jest dosyć delikatnie E, dosyć delikatnie to zrobione. Dobra, i teraz poprosimy pana z telefonem i tam możemy zacząć już konfigurować. I po przeczytaniu o, pokazuje nam się, pan sczytał kod Q R. No i teraz on będzie przygotowywał wkładkę do działania. Wkładkę trzeba włączyć. Zobaczcie, naciskam, przytrzymuję tylko jak się światełko pokaże, to puszczam i przechodzą cztery różne diodki, cztery kolory diodek. <clears throat> No i on teraz będzie się, telefon teraz będzie, o, aktualizuje urządzenie i tak dalej. No tam będzie po kolei działał. Ci, co oglądają nasze filmy, to wiecie, bo mamy na jednym z filmów, znaczy na takie cztery, serię czterech filmów nagraliśmy kiedyś o konfiguracji, więc wiadomo, to troszkę trwa, aktualizuje dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt procent, inicjalizacja zamka. No zobaczcie, teraz się inicjalizuje już. I to, o, dobra, i teraz rozpoczynamy kalibrację, czyli otwieramy standardowo drzwi. Czy jest zamontowany? Tak. No i teraz zaczynamy kalibrację, tak jak kłódeczka jest pokazana, zamknięta od drzwi zamkniętych. Już nie wiem, ile razy to pokazywaliśmy na filmie, ale lepiej, żeby to pokazywać. Zamykamy, po czym cofam odrobinę gałkę i dajemy skalibruj. Teraz na otwartym, zobaczcie, że jest kłódeczka otwarta, czyli teraz na, na drzwiach otwartych. Cofamy, ale nie język, tylko otwieramy całkiem i wracamy odrobinkę z gałką. I znowu skalibruj. Odciągnięcie zróbmy, żeby odciągnął, zobaczymy. Chyba że pan później nie będzie chciał, to yy, i rozpocznij kalibrację. O, tu odciągnął ładnie. A zaraz zobaczymy, jak będzie działał. Dobra, i zastosuj. Mhm. Później pan sobie może tam i te nazwy, i te inne rzeczy. Dobra, i mamy. I teraz proszę wejść w zamek. No i mamy standardowy panel, który, który większość z Was zna. Odciąga język. Teraz zamknijmy. Mhm. Otwórzmy. Dobra. I teraz przyciskiem sprawdzę. <clears throat> Rygluję bardzo ładnie. A, tak właśnie myślałem, widzicie? Już na tyle wyczucia z tymi drzwiami dierre mam, że wiem, które, które będzie się otwiera, które będą się otwierały, a które nie. Czyli będzie wystarczyło, że pan kopnie drzwi i, i wszystko w temacie, tak? No dobra, to proszę sobie zamknąć jeszcze raz. Teraz, nie, no. A, no to teraz otworzyliśmy całkiem, tak? A czerwonym zamykamy. Mhm. Tu w aplikacji oczywiście też się kręci zamek, zamknięty. Otwórzmy.
Dobra. Mhm. E, póki tu jesteśmy, to pokażę od razu do filmiku też ciekawą opcję i żeby Pan wiedział. E, wchodzimy w ustawienia. Poziom baterii pięćdziesiąt sześć to jeszcze spoko. Odciąga, nie, autozamykanie. Zobaczcie, można ustawić z niedomkniętej wkładki. Wychodzę, yy, zaraz, yy, auto zamykanie. pięć sekund. Dobra, to niech będzie pięć sekund. Wychodzimy z ustawień. On tu pokaże status niedomknięty, ale o co mi chodzi? Wchodzę do domu i jeżeli decyduję, że chcę zamknąć drzwi, to tylko ją przekręcam w ten sposób. Teraz aplikacja odczytała niedomknięty i powinna za chwilę, zobaczcie. Widzicie? O to chodzi, że nie trzeba ani przyciskać przycisku, ani przekręcać, tylko jeżeli decyduję, że chcę zamknąć, to wchodzę, zamykam drzwi i lekko przekręcam gałkę i on się już zamyka. Można stosować, można nie stosować. No i otwórzmy. O. Elegancko. No. Czyli tą opcję może Pan zlikwidować, może Pan zostawić, jak, jak Panu będzie wygodniej. Można zrobić stałe zamknięcie, także zawsze będzie się zamykał. Widział Pan, że tam jest, wchodzimy, wchodzimy to, auto zamykanie i zawsze, tak? Z każdej pozycji jest, z otwartej. I tutaj z, z niedomkniętej wtedy też zazwyczaj się chyba nie może być, a nie, może być i tak, i tak, widzę. No i tu czasy oczywiście się ustawia. Yy, można swój też czas własny yy, ustawić. No dobra, no to my jakby teraz z klientem jeszcze skonfigurujemy bridge, żeby przez internet się łączyć. No a Was zapraszamy na stronę sklepu. Zapraszamy do zapoznania się z takimi również produktami jak evva, jak właśnie tedee. Innych, innych produktów dużo jest z kontroli dostępu elektronicznej też, także zachęcamy do odwiedzenia strony, subskrypcji kanału. No jak komuś filmy są, dla kogoś są przydatne, to tam te łapki czy coś w górę można zrobić, żeby oglądalności troszkę było. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia przy następnym filmie.